Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to unboxing pudełeczka Lookfantastic. Także zanim przejdę do pokazywania Wam, co zawiera pudełeczko kwietniowe, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału i dociera do większej liczby odbiorców. Ok, przechodzimy do otwierania pudełeczka kwietniowego. Tym razem przyszło mi trzeciego kwietnia, także szybko, bo poprzednie dwa przychodziły mi koło połowy, po połowie danego miesiąca. Oczywiście jak zwykle mam problem z... O, udało się. Z otworzeniem. I y, tak wygląda zawartość. Także zobaczymy, co tutaj mamy. Biorę oczywiście telefon, żeby sprawdzać od razu, mm, jaka jest wartość i co to jest za produkt. Chociaż powiem Wam, że w poprzednim miesiącu na stronie Lookfantastic ten taki w czerwonej tubce było opisane, że to jest żel do włosów, ale Wy, dziękuję za poprawienie mnie, napisaliście, że to jest serum do twarzy przeciwstarzeniowe, a na stronie Lookfantastic było to napisane jako żel do włosów. Także no nie do końca y, trzeba wierzyć, y, co pisze na stronie Lookfantastic, lepiej y, sobie tłumaczyć to, co z tyłu pisze. Ok, już mam stronę i y, wartość tego boksa kwietniowego w tym miesiącu wychodzi ponad dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, a mnie boks kosztował siedemdziesiąt, przypominam. Ok, i y, idziemy y, po kolei. Y, tutaj mamy w tubeczce, y, nie wiem jak się czyta tą firmę, Nue. Jest to, zaraz Wam powiem, tak, Nue. Jest to serum do skóry głowy, piętnaście mililitrów, rozmiar deluxe, o wartości siedemdziesięciu pięciu złotych.
Także jest to serum, które, y, włosy mogą rosnąć grubsze, pełniejsze i dłuższe. Jestem bardzo ciekawa, czy m-, będę miała bujne, grubsze włosy po tym serum. Okej, lecimy dalej. O! Peter Thomas Roth. Maseczka do twarzy nawilżająca, ta niebieska, czternaście mililitrów. E, mam tą maseczkę obecnie w użytku, bo mi się trafiła w kalendarzu adwentowym z Douglasa, z tego czerwonego takiego. E, teraz właśnie w, w zeszłym roku, w dwudziestym czwartym. Także użyłam jej raz. I powiem tak, maseczka jest droga, bo czternaście mililitrów kosztuje pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że jak dla mnie to jest zwykła maseczka nawilżająca. Czy robiąca aż taki efekt wow, żeby wydać pięćdziesiąt złotych za czternaście mililitrów, to nie powiedziałabym. No ale super, trafiła mi się, na pewno ją zużyję. Yy, maseczka jak maseczka, maseczki uwielbiam kremowe, takie do zmywania, także jak najbardziej zużyję. Ale no nie kupiłabym za pięćdziesiąt złotych takiej małej tubeczki, bo to nie robi aż takiego efektu wow, żeby tyle kasy wydać na to. Tyle Wam powiem. Okej, dalej mam mm, L'Occitane. Krem do rąk. trzydzieści mililitrów. Jest jaka to wersja? Z masłem shea. Tak, wersja deluxe. Yy, I taki krem kosztuje pięćdziesiąt dwa złote. Także dosyć sporo. Ale powiem Wam, że cieszę się, bo nic nie miałam z firmy L'Occitane. Yy, dużo słyszałam, że jest bardzo fajne, no ale niestety drogie są te kosmetyki. Także cieszę się, że będę mogła przetestować. No super, jestem zadowolona ja na przykład. Także będę mogła przetestować i wydać swoją opinię na temat, powiedzmy, kremu do rąk z L'Occitane. Dalej mamy pędzel ze Spectrum A zero pięć Blusher Brush. Jest to pędzel do różu. No i wiadomo, produkt pełnowymiarowy o wartości ponad czterdziestu czterech złotych. Ale jaki mięciutki, w ogóle zobaczcie, jaki śliczny. Rączka różowa z napisem Spectrum A zero pięć. I tutaj, y, to włosie jest takie niebieskie, a końcówki ma fioletowe. No bardzo fajne, takie przyjemne.
Mięciutkie. I to jest mój pierwszy pędzel ze Spektrum. Także cieszę się. No super. Gadżet, ale y, do wykorzystania jak najbardziej. Jestem ja z niego zadowolona. No fajny. <laughs> Cieszę się jak dziecko, no ale cóż. Dla mnie to jest coś fajnego, nowego. Tyle, no cieszę się po prostu. Dalej mam z I S O Clean. I S O, I S O Clean, I S O. Professional Brush Cleaner. Jest to spray, płyn do czyszczenia pędzli do makijażu z rozpylaczem, sto dziesięć mililitrów, rozmiar deluxe i y, warty jest czterdzieści złotych. Także spoko. Można sobie nim pędzle czyścić. No ciekawa jestem. Nie używałam takich specyfików. Ja pędzle y, myję po prostu mydłem w kostce. I mi się do tego sprawdza jak najbardziej. No ale to jak najbardziej przetestuję. I ostatnia, przedostatnia właściwie rzecz. To widziałam też na zdjęciu u Kasi. Pozdrawiam Cię, Kasieńko, jeszcze raz z kanału Kolorowy Ptaszek. Z L'Occitane. Jest to mm, olejek pod prysznic, trzydzieści pięć mililitrów, taki maluszek, rozmiar deluxe. I jest to wersja jaka? Nie wiem. Hule de Dauch. Huile. Nie wiem. Amanda. Z tym olejkiem migdałowym. Okej. Doszłam już. <laughs> I on w kontakcie z wodą zmienia się z jedwabistego złotego olej, olejku w aksamitną mleczną pianę. Także no ciekawa jestem. Słyszałam dużo o tych olejkach pod prysznic z L'Occitane, że są bardzo fajne. O, jak fajnie pachnie. No czuć, że to jest właśnie olejek migdałowy. Mm, super. Ja się cieszę nawet z takiego maluszka. I dla taki maluszek dwadzieścia złotych. To już nie jest jakoś... No może nie jest drogo, no tak się wydaje. No a tu mamy tylko trzydzieści pięć mililitrów za dwadzieścia złotych, także... No ja się cieszę. Drugi produkt z L'Occitane będę mogła przetestować. Super.
Yy, I ostatnia rzecz, jest to bezpłatny prezent od L'Occitane. Jest to próbka zapachu Alien z Mugler i ta wersja Extra Intense, półtora mililitra. I ta próbeczka jest z psikaczem, rozpylaczem, także spoko. Będę mogła przetestować tego zapachu, zapach Aliena z Muglera i zobaczymy, czy mi będzie pasował, czy nie. No cieszę się też. Powiem Wam, że w tym miesiącu kwietniowym box z Lookfantastic, jestem z niego w stu procentach zadowolona. Są produkty dla mnie nowe, fajne do przetestowania, także nie mam się do czego przyczepić, powiem Wam. Jedynie ta maseczka z Peter y, Thomas Roth nie jest dla mnie nowością, bo mówię, używam teraz, ale spoko jest, także w tym miesiącu y, jestem z tego pudełka bardzo zadowolona. Ciekawa jestem jak na przyszły miesiąc, zobaczymy, ale napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się podoba to pudełeczko kwietniowe, czy niekoniecznie, czy coś mieliście już, testowaliście, odpowiada Wam, czy też tak średnio. Jestem ciekawa Waszych komentarzy, czekam na nie. A tymczasem życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, cześć!